Mamy 26 lutego, kiedy ja to nagrywam i postanowiłem generalnie zrobić coś w stylu czytania komentarzy, gdy ja jestem troszeczkę leciutko przeziębiony, więc myślę, że będzie odjazdowa zabawa. No może tak zacznijmy. Jak wiecie, postanowiłem utworzyć post gdzieś tam bardzo dawno temu w odległej galaktyce, który trochę mówi jednak, że będzie coś takiego. Dobra, co my tu mamy? Komu do odcinka? Dajcie ty mój ulubiony, weź mnie przyjmijmy Kotriana czwarty minus szczajmy na księżyc jak najbardziej ci złoczyńcy.
Ruger, ale masz refleks!
Ba. Czyta dalej. Nie no, tak na serio chciałem tylko zapytać, czy znów takim razem koledzy.
Wiecie, ludzie, ja myślę, że Nichi prędzej umrze, niż zrobi ten film.
A zrobisz knowania Aikora? Kto to był Aikor? Rób więcej takich rzeczy z Soniciem. Serduszko jesz.
How do you like that, Obama?
Tak. Myślę, że będzie trzeba coś takiego robić, ale zobaczymy gdzie, kiedy i w jakim miejscu i czasie. XDDDDDDDD. Najlepszy memeszek roku. Daję mu ocenę szal na 10. No, myślę, że jak o ten mamik chodzi, to ja daję mu ocenkę 9 na 11. Na J powinno być ja, Redson.
Ja, Red Przejąłem kontrolę nad stacją pogodową.
Komentarze bez zarzutu. Chciałabym coś napisać, ale nie wiem co. Będę od początku do końca.
A imię z jakiego odcinka to jest? Pierwszy slogan to takie gówno.
Let me cook. Victor Blaze. Ja też mam słabość do Maxima i też nie wiem dlaczego.
Oh, you touch my tra-la-la.
Czekałem na Aitora, kocham mamę. Ja też na niego czekałem, uwierzcie mi. Robienie tych alfabetów jest tak kuriozalnie piękne, że chcesz kogoś zrobić, ale nie wiesz, jakich literek używać, po czym rewatchujesz dany segment Inazumy, starasz się, robisz to i myślisz, że będzie to najtrudniejsze w twoim życiu, a potem opublikujesz to. A potem ludzie chcą więcej i więcej postaci. Mamma mia. Mam płakać, czy się walnąć?
Nie pierdol, bo z Xavierem to wolony fake.
Masz głos Nelly, taka youtuberka. Przy Kraku? El Matador. A, ty... Dobra, nie, to musimy sprawdzić personalnie, co to jest. Istota rozumna. <laughs> Bomba atomowa. Jak no proszę, dowódca oddziału sprzedaży króla TM. <laughs> Najgorszy zawodnik Inazuma Eleven, tylko złe odpowiedzi. Przyjaciółka mi mówi, że biseks gola, a mi się wydaje, że...
Aha. Choinka świąteczna Merry Christmas. Bo Thanos. Gibki Rasta. Kolejny. To jest Makłowicz.
Mamy tutaj mydło, które zajeba.
Sonic. Jakiś pionek z tej nowej, gorszej Inazumy. On się nie pojawił. <coughs> Czy to się je? Wojtek Szczęsny. Dobra, wiecie co? Ja już się naczytałem odpowiednio. Boże, teraz scrollować do tamtego momentu, gdzie żem skończył. Po co? Znaczy, poko. Nie wiem, jak się czyta te wasze Brawl Starsowe postacie, okok. Dziesięciolatek na usługach ośmiolatki. Nareszcie ozrok. A, to jakiś mem. Łapka w dół, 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 łapka w dół.
Nienawidzę cię.
Miska ryżu? Ej, Nichi, a pamiętasz, jak zżygałeś? Co? Dajesz więcej tego... Elo! Mi się telefon. Dobra, w sumie tak patrzę, że nie ma tutaj za dużo też takich komentarzy typu. Takich, których mógłbym jeszcze troszeczkę tam na ten film dodać, ewentualnie się odnieść, bo wszystkie są już trochę starsze. Dlatego zrobimy tak. Bądźcie aktywni przy tych filmach, piszcie, co chcecie tam zawsze. I pamiętajcie, życie się toczy.